Rozdział 17. Jeszcze raz o 186. Dywizji Strzeleckiej. Jesienią 1939 roku rozpoczęło się rozwijanie radzieckich sił zbrojnych. Wzmożona rozbudowa wszystkich typów sił zbrojnych i rodzajów wojsk rozpoczęła się jesienią 1939 roku. I tu przy pierwszym zdaniu i przy drugim zdaniu mamy odnośnik i tak pierwsze zdanie jest to cytat z Sowieckie Вооруженные Силы. Historia Строительства. Wojen Izdat, Moskwa 1978, strona 234. I drugie zdanie Partia i Armia. IPŁ, Moskwa 1980, strona 161. I wracamy do książki. 19 sierpnia 1939 roku Stalin wyciągnął przyjacielską rękę do Hitlera. Wysyłaj posłańca, będziemy dzielić Polskę. Tego samego dnia Stalin rozpoczął tajne rozwijanie mobilizacyjnej Armii Czerwonej oraz mobilizację całego państwa do wojny. Mobilizacja była powszechna i totalna. Do wielkiego procesu zostały włączone przemysł, rolnictwo, transport, nauka, kultura, wszystkie zasoby olbrzymiego państwa i wszystkie warstwy społeczne, włącznie z naukowcami i kołchoźnikami, pisarzami i dziennikarzami, maszynistami kolejowymi i drwalami, żołnierzami i dowódcami, czekistami i dyplomatami, więźniami aresztów i obozów, nauczycielami i lekarzami, młodzieżą, kobietami, starcami i wszystkimi innymi. Zasięg rozwijania mobilizacyjnego Armii Czerwonej ewidentnie przekraczał potrzeby podziału Polski. 30 lat po zakończeniu wojny radzieccy przywódcy oficjalnie się przyznali, że przeprowadzono rozwijanie sił zbrojnych. Co prawda jako datę rozpoczęcia procesu polecono podawać 1 września 1939 roku, kiedy czwarta nadzwyczajna sesja Rady Najwyższej ZSRR przyjęła nową uchwałę o powszechnym obowiązku wojskowym. Przy tym jakoś nie brano pod uwagę pewnego małego szczegółu. Sesja była nadzwyczajna. Z góry nikt o niej nie wiedział. Polecenie zebrania na Kremlu kozaków z Kubania, górników z Doniecka i hodowców reniferów z Czukotki w celu zatwierdzenia nowej uchwały wydano 19 sierpnia 1939 roku. Właśnie to są początki mobilizacji. Oprócz tego, nie czekając, aż wszyscy hodowcy zjadą do Moskwy, towarzysz Stalin tego samego dnia, 19 sierpnia, wydał rozkaz formowania dziesiątków nowych dywizji i korpusów. Mobilizacja jest bardzo kosztowna. Ot tak po prostu jej się nie zaczyna. Cel mobilizacji był oczywisty. Stalin przygotowywał się do podboju Europy.
Innego wytłumaczenia działań Stalina jeszcze nikt nie podał. I przygotowaniami do odparcia przyszłej agresji tu się nie można wyłgać. W sierpniu 1939 roku Związkowi Radzieckiemu nikt nie zagrażał. Żadnych planów ataku na Stalina Hitler wówczas nie miał. Niemcy absolutnie nie były przygotowane do wojny. Była zmuszona to przyznać nawet oficjalna propaganda komunistyczna. Cytat. Jesienią 1939 roku niemieckie siły zbrojne nie mogły jeszcze przystąpić do decydującego starcia na Zachodzie. Od razu oficjalna historia podaje przyczynę. Hitler nie miał wówczas zgromadzonych zapasów broni i amunicji, przemysł nie został przestawiony na tryb wojenny i nie radził sobie z realizacją zamówień wojskowych. Jeżeli jesienią 1939 roku Hitler nie miał wystarczających sił, żeby pokonać Danię, Norwegię, Belgię, Holandię, Francję i Luksemburg, to o podboju Związku Radzieckiego w ogóle nie było mowy. I jak potem mamy rozumieć rewelacje oficjalnej propagandy, że Stalin starał się zyskać na czasie i odwlec wojnę? Starał się odwlec wojnę, której Hitler wówczas nie planował? Czy starał się odwlec wojnę do chwili, aż Hitler przestawi przemysł na wojenne tory i przygotuje zapasy dział, czołgów, samolotów, pocisków i bomb? W Armii Czerwonej w ciągu niespełna 2 lat liczba samych tylko dywizji strzeleckich i dywizji strzelców górskich wzrosła z 96 do 198. Korpusów strzeleckich z 25 do 62. O tym wszystkim opowiedziałem w swojej książce Dzień M. Jako przykład podałem 186. Dywizję Strzelecką. Ta dywizja znajduje się na długiej liście bliźniaków, których dzień narodzin przypada na feralnego 19 sierpnia 1939 roku. Numer wybrałem nieprzypadkowo. Przed grudniem 1938 roku najwyższy numer dywizji strzeleckiej 100. A tu nagle, w czasie pokoju, rozpoczyna się formowanie olbrzymiej liczby dywizji do 186 włącznie. Moją książkę Lodołamacz gromiono bezlitośnie. Ale o dniu M prawie nikt nie wspomniał. Nie tak łatwo jest przyczepić się do tej książki. Ale jednak po 15 latach od jej wydania mój odwieczny przeciwnik, Władimir Nowakowski, zadał niespodziewany i miażdżący cios. Odnalazł wspomnienia generała lejtnanta Birjukowa, który w 1939 roku w stopniu pułkownika dowodził 186. Dywizją Strzelecką. Książkę Birjukowa wydano w 1972 roku w Wołgogrodzie. Generał pisze, że był delegatem 17. Zjazdu WKPB, który odbył się w marcu 1939 roku. Wyruszył do Moskwy i już w pociągu dostał wiadomość, że został mianowany dowódcą 186. Dywizji Strzeleckiej.
Zameldował się w dywizji wiosną 1939 roku. Dywizja, jeżeli wierzyć generałowi Biuriukowowi, była terytorialna, czyli nie było w jej składzie żołnierzy. Mobilizowano ich tylko w lecie na ćwiczenia. Znalezisko mojego przeciwnika to brutalny cios. Nie w nos, a poniżej pasa. Jeżeli wszystko w książce generała Birukowa jest prawdą, to dzień M został obalony. Nie było żadnego rozwoju Armii Czerwonej jesienią 1939 roku. Dywizja, którą obrałem za przykład, istniała już wcześniej. Mój krytyk powołuje się na konkretne źródło, a ja napisałem, że 186. Dywizja Strzelecka ma urodziny w sierpniu, ale nie podałem źródła. Na tym mnie złapał. Okazuje się, że sam wymyśliłem historię, nie opierając się na świadectwach i dokumentach, a on tłucze mnie generalskimi wspomnieniami jak świecznikiem. Opowiadając o 19 sierpnia 1939 roku, mógłbym wybrać jako przykład dowolną z ogromu dywizji, której rozkaz sformowania podpisano tego dnia. Wybrałem 186 i wpadłem. Jeżeli dywizja podana jako przykład rozpoczęła formowanie nie tego dnia, a znacznie wcześniej, to co mamy powiedzieć o reszcie dywizji, o których nie wspomniałem? Oskarżenia wysłuchałem, zaczynam obronę. Każdy, kto interesował się historią Armii Czerwonej, dobrze rozumie, że generał N. Biriukow się pomylił. Do 1939 roku w Armii Czerwonej były dywizje dwóch typów – terytorialne i kadrowe. Utrzymywanie dywizji terytorialnych było dużo tańsze. Nie trzeba było ludzi karmić przez cały rok, nie trzeba ich kwaterować, nie trzeba ogrzewać mieszkań w zimie, nie trzeba leczyć żołnierzy i oficerów. Najważniejsze, nie trzeba odrywać tysiąca osób od twórczej pracy. W dywizji nieduży pion dowódców, reszta niech tworzy zaplecze materiałowo-techniczne dla przyszłego zwycięstwa. Zebrano żołnierzy raz do roku z okolicznych rejonów obwodu, powalczyli z tekturowym wrogiem i rozeszli się. Nawet zelówek na butach po tym nie trzeba wymieniać. Dobry system. Jednak na początku 1939 roku Armia Czerwona całkowicie wycofała się z terytorialne zasady kompletowania wojsk. Wszystkie dywizje terytorialne przekształcono w kadrowe. 1 stycznia 1938 roku w Armii Czerwonej były 34 terytorialne dywizje strzeleckie. 1 stycznia 1939 roku nie została ani jedna. O tym każdy, kto ma ochotę, może się dowiedzieć z dowolnych źródeł, począwszy od jak najbardziej oficjalnych, takich jak Historia II wojny światowej, tom 3, strona 199.
Czy Mikołaj Iwanowicz Birjukow mógł w 1939 roku dowodzić terytorialną dywizją strzelecką, skoro takich w Armii Czerwonej już nie było? Źródło, z którego zasobów na temat 186. Dywizji Strzeleckiej korzystałem, też jest jak najbardziej oficjalne. Wojenno-Istoryczeski Żurnał, 1980, numer 12, strony 76 i 77. Dlaczego nie podałem tego w książce? A dlatego, że we wspaniałych czasach władzy komunistycznej były tylko dwa oficjalne i otwarte źródła, z których można było czerpać informacje o radzieckich dywizjach, korpusach i armiach. Wojenno-Istoryczeski Żurnał i Sowiecka Wojenna Encyklopedia. I niczego innego w najbliższej przyszłości nie przewidywano. Pomyślałem tak. Ten, kto poważnie studiuje początkowy okres wojny, powinien po prostu stworzyć kartotekę, przejrzeć wszystkie roczniki WIŻ i wszystkie tomy encyklopedii, zanotować na swoich karteczkach dane dotyczące wszystkich dywizji, korpusów i armii. Jednym słowem, ten, kto się interesuje, posiada dane o 186 i innych dywizjach wymienionych w tych skarbnicach wiedzy. A temu, który nie wykazuje zainteresowania, moja dokładność nie jest potrzebna. Uważam, że moje źródło, WIŻ, jest bardziej pewne niż wspomnienia generała Birjukowa. W swojej książce Birjukow nie podaje dokładnych dat. Zamiast tego pisze: kiedy jechałem do Moskwy albo wiosną 1939 roku. A WIŻ podaje numery wszystkich pułków, które w różnym czasie znajdowały się w składzie 186. Brzeskiej nagrodzonej Orderem Czerwonego Sztandaru, orderami Suworowa i Kutuzowa Dywizji Strzeleckiej od chwili sformowania do końca wojny oraz dokładne daty objęcia dowództwa wszystkich dowódców tej dywizji, znowuż od chwili powstania do końca wojny. Dla każdego dowódcy podano dokładną datę, kiedy przejął dywizję i kiedy ją przekazał. Pierwszy dowódca 186. Dywizji M. Birjukow objął dywizję 19 sierpnia 1939 roku. Przekazał 12 września 1941 roku. Dla przyszłych krytyków wymieniam wszystkich dowódców tej dywizji do maja 1945 roku włącznie. Pułkownik, w nawiasie od czerwca 1940 roku generał-major M. Birjukow. Następny pułkownik A. Pilipienko. Kolejny generał-major A. Zygin.
Następny major, w nawiasie od maja 19 1942 roku podpułkownik M. Nikitin. Następny generał major W. Irbanowicz. Kolejny pułkownik N. Jackiewicz. Kolejny pułkownik, w nawiasie od września 1943 roku generał major G. Rewiunienkow. I ostatni pułkownik S. Wieliczko. Wojenno-historyczny żurnał był oficjalnym organem Ministerstwa Obrony ZSRR. Dane dotyczące 186. Dywizji Strzeleckiej to nie artykuł, to oficjalna odpowiedź na oficjalne pytanie. A książka generała M. Birjukowa ukazała się w obwodowym wydawnictwie, to znaczy, że wydali ją cywile. Nawet przy całym okrucieństwie radzieckiej cenzury obwodowe wydawnictwa wcale nie musiały sprawdzać, czy w 1939 roku dywizja była terytorialna czy kadrowa, istniała wiosną lub została stworzona latem tego roku. Moje źródło jest nowsze. Najpierw ukazała się książka generała Birjukowa, potem, po 8 latach, oficjalny organ Ministerstwa Obrony ZSRR podał zupełnie inną informację. I nikt nie zaprotestował. W chwili obecnej amatorzy historii wojennej prześcignęli oficjalnych historyków w kwestiach badania wojny. Najlepszy informator dotyczący Armii Czerwonej stworzyli K. Kałasznikow, W. Fieskow, A. Czmychało i W. Golikow. Tytuł Krasnaja Armia w iunie 1941 года, Sybirski chronograf, Nowosybirsk, rok wydania 2003. Rosyjska Akademia Nauk, Ministerstwo Obrony, Sztab Generalny, Akademia Nauk Wojskowych, Instytut Historii Wojennej oraz inne równie szacowne instytucje ani z osobna, ani wspólnie nie są w stanie stworzyć nawet setnego ułamka tego, co potrafili zrobić prowincjonalni zapaleńcy. Informator Krasnaja Armia w iunie 1941 года to żywy wyrzut sumienia kolący wszystkich naszych uhonorowanych i utytułowanych nierobów od historii wojen. Nasi generałowie i profesorowie potrafią rozciągnąć małą ilość informacji na wiele tomów. A tu, w jednym tomie dość małego formatu skoncentrowano gigantyczną według ilości i jakości informację, która swoim charakterem i znaczeniem przewyższa wszystko, co zdołali stworzyć wszyscy radzieccy i rosyjscy historycy w ciągu 60 lat wytężonej pracy.
Najważniejsze jest to, że oficjalni historycy materiały statystyczne zawsze, w nawiasie i absolutnie celowo, podają w sposób nieusystematyzowany. A tu wszystkie dane są usystematyzowane. To wszystko jest krótkie, precyzyjne, jasne, dokładnie jak w wojsku. Znalazło się w tym informatorze również miejsce dla 186. Dywizji Strzeleckiej. Sformowano ją w sierpniu 1939 roku. Generał Birjukow pomylił się w swoich wspomnieniach, ale spróbujmy poznać przyczyny tego ewidentnego błędu. W tym celu pójdziemy dwoma tropami. Najpierw pójdziemy na lewo i wyobrazimy sobie, że Stalin był kompletnym idiotą. Oto idiota Stalin 19 sierpnia 1939 roku rozkazuje stworzyć nową dywizję. Natychmiast Wydział Kadr Ludowego Komisariatu Obrony rozpoczyna poszukiwania rokującego nadzieję pułkownika, którego można mianować na stanowisko dowódcy tej dywizji. Znajdują go i mianują. Za tym nieuchronnie ciągnie lawina zmian w kadrze dowódczej. Jeżeli w Armii Czerwonej utworzono jedno nowe stanowisko dowódcy dywizji, to ile osób awansuje? Zgadza się. 10. Jakiś pułkownik ze stanowiska zastępcy dowódcy dywizji awansuje na nowo powstałe stanowisko dowódcy dywizji, zwalniając własne miejsce. Na to miejsce awansuje jakiś dowódca pułku, na jego miejsce zastępca. A dalej awansują dowódca batalionu, szef sztabu batalionu, w nawiasie, który w tamtych czasach nazywał się starszy adiutant batalionu, dowódca kompanii i jego zastępca. Wreszcie jakiś plutonowy zostaje zastępcą dowódcy kompanii lub nawet dowódcą kompanii, zwalniając miejsce dla jakiegoś świeżo upieczonego lejtnanta, który też dostaje awans i przejmuje dowództwo plutonu. Ale nowa, 186. Dywizja Strzelecka potrzebuje nie tylko dowódcy, lecz również zastępcy dowódcy dywizji, szefa sztabu, szefa tyłów, szefa artylerii, szefa oddziałów rozpoznania itd. Organy zajmujące się kadrami powinny niezwłocznie wytypować odpowiednich kandydatów wśród rokujących nadzieję podpułkowników i majorów i wyznaczyć ich na stanowiska. Ale awans jednego dowódcy pułku, który zostanie mianowany na stanowisko zastępcy dowódcy nowej dywizji, znowuż powoduje przeniesienie 7-8 innych oficerów z plutonowym włącznie. Cała reszta nominacji pociąga za sobą szereg przesunięć. Trzeba jeszcze znaleźć 5 dowódców pułku, ich zastępców, szefów sztabu i tak dalej i tym podobne.
W dywizji są 23 bataliony i dywizjon artylerii. Tu też trzeba znaleźć dowódców oraz ich zastępców, dowódców kompanii, dowódców baterii. Trzeba też pomyśleć o tym, gdzie rozlokować ekipę dowódców i ich rodziny, gdzie rozlokować żołnierzy, jak nakarmić 10, 12, a czasem 15 tysięcy gęb i co dać jeść 3000 koni, gdzie trzymać 558 samochodów, gdzie je remontować, gdzie prowadzić manewry batalionów i pułków, gdzie wyprowadzić baterie, dywizjony i pułki artylerii na strzelanie bojowe, gdzie szkolić kierowców czołgów i samochodów pancernych. Jak to wojsko zaopatrzyć w ubranie i buty, jakim kijem i marchewką utrzymać kontrolę. Chodzi o to, że gdyby Stalin był idiotą, to najpierw wydałby rozkaz utworzenia dywizji, a potem zaczynał załatwiać tysiące spraw związanych z jej narodzinami. Teraz pójdźmy na prawo i wyobraźmy sobie, że towarzysz Stalin nie był skończonym idiotą. W tym przypadku przygotowania do rozwinięcia tak 186. Dywizji Strzeleckiej, jak i całej Armii Czerwonej zaczął wcześniej. Właśnie tak to się odbywało. Przygotowania do rozbudowy Armii Czerwonej rozpoczęły się już w 1927 roku, kiedy kraj zabrał się do wykonania pierwszego planu pięcioletniego Stalina. Przygotowania do rozwinięcia kontynuowano podczas drugiej pięciolatki, a w czasie trzeciej pięciolatki rozpoczęto tę rozbudowę. W ciągu pierwszej pięciolatki Stalin stworzył zaplecze przemysłowe, zbudował huty, kopalnie węgla i metali, elektrownie. Czyli to, bez czego nie może istnieć i rozwijać się przemysł zbrojeniowy. Następny krok. Same zakłady zbrojeniowe produkujące artylerię, czołgi, samoloty, amunicję, okręty. I dopiero po tym rozbudowa Armii Czerwonej. I nie od razu, a można powiedzieć od poziomu zero. Wyobraźcie sobie budowę przemysłowego giganta. Budowa jeszcze się nie rozpoczęła, ale już wyznaczono dyrektora, do miejsca budowy podprowadza się linię kolejową, zbija się baraki i owieje drutem kolczastym, już szczekają psy i przeklinają konwojenci. I nie myślcie sobie, że dyrektor przyszłych zakładów ma łatwiejsze życie przed rozpoczęciem budowy. Wręcz przeciwnie. Obowiązków ma 3 razy więcej, bo jeszcze nic nie zostało zorganizowane. Podobnie w Armii Czerwonej. Rozkaz formowania całego szeregu dywizji wydano 19 sierpnia 1939 roku. Dużo wcześniej jednak rokujących nadzieję pułkowników wytypowano do awansu. Zwolniono ze starych obowiązków i obarczono nowymi.
W marcu, kwietniu, maju 1939 roku już wiedzieli, że będą dowodzić dywizjami, których jeszcze nie ma. Już przyjmowali ludzi, tworzyli sztaby, wznosili magazyny i składy, gromadzili w nich broń, amunicję, umundurowanie i obuwie, prowiant, przeprowadzali próbne pobory rezerwy uzupełniającej i ćwiczenia wojskowe. Żeby rozbudować armię bez wstępnych przygotowań, bez etapu zerowego trzeba być kompletnym idiotą. A przecież towarzysz Stalin tworzył niejedną dywizję. Bardzo mądry i poważny historyk może mówić i pisać o Stalinie wszystko, co mu się podoba, tylko nie można uważać Stalina za głupszego od siebie. Biorąc to pod uwagę, zgódźmy się, że nastąpił zerowy etap rozbudowy. Kiedy Mikołaj Iwanowicz Birjukow mówił o sobie, że jest dowódcą dywizji, niedaleko minął się z prawdą, chociaż w marcu żadnej dywizji jeszcze nie było. Wiosną i latem 1939 roku obowiązków miał ponad miarę. Ten etap przygotowań jest bardzo bliski określania terytorialnej dywizji. Niby jest, a niby jej nie ma. Będzie rozkaz, pojawi się dywizja. Rozkaz wydano 19 sierpnia. Praktyka mianowania dowódców formacji przed powstaniem tych jednostek jest powszechna nie tylko w armii, ale też w marynarce i nie tylko u nas, lecz również w innych krajach. Oto przykład. 15 września 1954 roku kapitan lejtnant Lew Michajłowicz Żylcow został mianowany na stanowisko starszego oficera pierwszego radzieckiego atomowego okrętu podwodnego K-3. 10 czerwca 1955 roku kapitan drugiej rangi Leonid Gawriłowicz Osipienko został mianowany dowódcą tego okręgu. 24 września 1955 roku odbyła się oficjalna ceremonia rozpoczęcia budowy okrętu. W nawiasie na ten temat istnieją różne dane. Moim zdaniem najbardziej dokładne są informacje, które opublikował kontradmirał Grigorij Grigoriewicz Kostiew, doświadczony marynarz floty podwodnej, historyk marynarki, profesor, członek korespondent Akademii Nauk Wojskowych. 9 sierpnia 1957 roku atomowy okręt podwodny K-3 zwodowano. 3 lipca 1958 roku początek testów eksploatacyjnych. 17 grudnia 1958 roku Komisja Rządowa podpisała akt przyjęcia K-3 wraz z wykazem usterek, które należało usunąć. 10 kwietnia 1959 roku po usunięciu wszystkich zaznaczonych wad K-3 został wcielony do Floty Północnej.
Morał? Prawie 4 lata kapitan drugiej rangi Osipienko dowodził atomowym okrętem podwodnym, którego nie było w składzie floty. Objął dowództwo, kiedy ten okręt w ogóle nie istniał. Czy to oznacza, że nie był dowódcą? Nie, nie oznacza. Był dowódcą i jego droga była ciernista. Służba to nie miód. Jego służba ojczyźnie przez te długie, ciężkie lata została doceniona w najwyższym stopniu. Dowódcę najpierw nieistniejącego, a potem, wydawałoby się, niedziałającego atomowego okrętu podwodnego awansowano do stopnia kapitana pierwszej rangi. Dowódcom okrętów podwodnych nigdy wcześniej nie dawano tak wysokiego stopnia. 23 lipca 1959 roku dekretem prezydenta Rady Najwyższej ZSRR kapitanowi pierwszej rangi Osipience nadano tytuł bohatera Związku Radzieckiego oraz wręczono order Lenina i medal Złotej Gwiazdy. W nawiasie mamy podany numer tej gwiazdy. 11083. A kapitan lejtnant Żylcow, późniejszy kontradmirał, bohater Związku Radzieckiego, ponad rok był starszym oficerem okrętu podwodnego, który istniał tylko na papierze, a potem przez 3,5 roku był budowany i testowany. Biorąc powyższe pod uwagę, zgódźmy się, że powołanie pułkownika Birjukowa na stanowisko dowódcy 186. Dywizji Strzeleckiej wcale nie oznaczało, że taka dywizja już istnieje. Wzmianka o 18. zjeździe WKPB w związku z nową nominacją pułkownika Birjukowa wiele wyjaśnia. Materiały zjazdu trzeba przeczytać, nie można ich opowiedzieć. Przy burzliwych oklaskach i zachwyconym rżeniu uczestników z trybuny sypały się jak miedziaki ze zbitej skarbonki takie oto oświadczenia. Nasza armia będzie najbardziej atakującą wśród wszystkich kiedykolwiek atakujących armii. Armia Czerwona jak huragan wedrze się na ziemię wroga. Na całym świecie nie ma sił, które mogłyby nas powstrzymać. Jeżeli zamierzamy bronić własnej ziemi, kto i po co będzie nas zatrzymywał? Po przeczytaniu stenogramów zjazdu historyk z Petersburga Aleksander Gogun podsumował, cytat: Przemówieniami i atmosferą tego zjazdu Stalin i jego najbliżsi współpracownicy dali do zrozumienia partii i krajowi. Związek Radziecki przygotowuje wielką wojnę. Nieprzypadkowych ludzi zebrano na tym zjeździe. Wybrano tych, którzy mieli plany partii wcielić w życie. Dokładniej w śmierć. Poprzedni, 17. zjazd nazwano zjazdem zwycięzców. Mamy podstawy, żeby 18. nazwać zjazdem podżegaczy.
19 sierpnia 1939 roku Stalin podjął decyzję o rozpoczęciu tajnej mobilizacji Armii Czerwonej i całej radzieckiej gospodarki. Ta decyzja oznaczała nieuchronną wojnę w Europie. Ta decyzja oznaczała, że Stalin podpisał wyrok śmierci na wszystkie ościenne państwa. I o tym, co się dzieje za murami Kremla, nie mógł wiedzieć nikt. Ale tego dnia najwybitniejsza rosyjska poetka Anna Achmatowa napisała jeden ze swoich najstraszniejszych wierszy. Miał tytuł Do śmierci. Pod wierszem widniała data 19 sierpnia 1939 roku. Stalin wydał wyrok śmierci na Europę, ale nie zdołał go wykonać. 52 lata później, 19 sierpnia 1991 roku, kremlowscy przywódcy, upodabniając się do Hitlera, rzucili swoje czołgi, żeby zdobyć Moskwę. Nie mogąc zdusić czołgami całego świata, byli zmuszeni skierować je przeciwko własnemu ludowi, żeby zachować władzę. Ale i to im się nie udało. Koniec rozdziału. Tytuł kolejnego 18 rozdziału: A gdzie są plany?